Cześć, jestem Franek. Chodzę do szkoły podstawowej numer 5 w Słupsku. Dziś zapytam uczniów tej szkoły, co najbardziej podoba im się w szkole. Zapraszam. Co najbardziej podoba Ci się w naszej szkole?
To, że mam tu przyjaciół. Biblioteka.
W naszej szkole najbardziej podobają mi się zajęcia informatyczne.
Najbardziej mi się podoba boisko szkolne i zajęcia kreatywne.
A teraz zapraszam Was na wycieczkę po szkole. Teraz wchodzimy do gabinetu pani pielęgniarki. Dzień dobry. Tu pracuje pani pielęgniarka.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu znajduje się sekretariat naszej szkoły i przemiłe panie. Tu znajduje się bufet naszej szkoły. Tu właśnie jemy obiady. A teraz pokażę Wam bibliotekę. A teraz znajdujemy się w bibliotece, gdzie zawsze powinna panować cisza. A teraz znajdujemy się w świetlicy, gdzie dzieci zawsze bawią się po lekcjach.
Dzień dobry. Czy tu jest lekcja muzyki?
Tak! Jesteśmy szkołą imienia Gryfitów, jak biały orzeł na wzgórzu Westerplatte. Niech nasza pieśń rozniesie się w dolinie, niech rzeka Suka warto morze płynie.